Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś opowiem Wam o tym, jak robić research projektów, które nie weszły jeszcze na rynek, ponieważ research projektów, które są już na rynku, mają swojego coina, a takie, które dopiero będą miały swój public sale czy też private sale, wygląda nieco inaczej. Także w dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, jak robić research projektów, które jeszcze na rynek nie weszły. A zanim zaczniemy, pamiętajcie, że w opisie tego odcinka znajdziecie link do grupy telegramowej, także serdecznie zapraszam do dołączenia. A teraz zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku omówię kilka punktów, które warto wykonać, robiąc research danego projektu. Oczywiście te punkty możecie pozamieniać miejscami wedle waszego uznania. Pierwszym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest strona internetowa danego projektu. Ja mam tutaj otworzoną stronę XP Network. No i może na przykładzie tej stronki omówię to, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o stronę internetową. Po pierwsze, jak ta strona wygląda. Jak widzimy tutaj, ta strona wygląda bardzo dobrze. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, kiedy ta strona została założona, czy linki, które na tej stronie znajdziemy, prowadzą do istniejących podmiotów. Dajmy na to, mielibyśmy tutaj linki do partnerów, to warto by sprawdzić, czy linki te prowadzą do istniejących partnerów. Kolejna rzecz to, czy na stronie mamy takie informacje jak team, white paper, roadmap, tokenomics, czy są tutaj linki do mediów społecznościowych. Jeśli strona wygląda super, mamy tutaj wszystkie informacje podane, no to pięknie. Natomiast należy pamiętać też o tym, że strona internetowa to nie jest wyznacznik tego, czy projekt jest legitny, czy też nie, ponieważ jeśli chodzi o projekty, które jeszcze nie weszły na rynek, to w zależności od tego, w jakiej fazie rozwoju w tym momencie są, mogą być to projekty w fazie na przykład seed albo private i w tym momencie strona internetowa to nie jest wyznacznik tego, jak dobry jest ten projekt, ponieważ we wczesnych fazach deweloperzy zwykle skupiają się na tym, żeby zrobić gotowy, działający produkt, skupiają się na technologii, a nie na tym, żeby strona ładnie wyglądała. Więc strona to nie jest oczywiście wyznacznik, natomiast jeśli stronka jest gotowa, no to oczywiście działa to na plus. Kolejny punkt, na który warto zwrócić uwagę, to to, czym zajmuje się dany projekt. To jest jeden z najważniejszych punktów, ponieważ jeśli nie zrozumiemy, czym dany projekt się zajmuje, no to nie będziemy w stanie ocenić potencjału danego projektu. Czyli należy zrozumieć, czym dany projekt się zajmuje, jaki problem starają się rozwiązać, dowiedzieć się, czy mają już gotowy produkt, jeśli nie, to kiedy ten produkt będzie gotowy, czy też kiedy testnet będzie gotowy. Dowiedzieć się, jak wygląda ich roadmap, czy roadmap dostępny jest u nich na stronie. Jeśli tak, to warto zapoznać się z tym roadmapem, zobaczyć, co już zostało wykonane i co jest jeszcze przed nimi, tak żeby wiedzieć, czego się w przyszłości po tym projekcie spodziewać.
Kolejnym aspektem, który jest wart uwagi, jest konkurencja danego projektu. Czyli jak już zrozumiemy, czym dany projekt się zajmuje, jaki problem chcą rozwiązać, to warto się zorientować, czy dany projekt ma jakąś konkurencję, czy może jest pierwszym projektem, który stara się tą daną rzecz wykonać. No i kiedy już to wszystko posprawdzamy, możemy przejść do kolejnego punktu, czyli tokenomia. Tokenomia jest bardzo ważna, jeśli chodzi o projekty, które nie zostały jeszcze wypuszczone na rynek. Po pierwsze należy sprawdzić, jaka jest aktualnie faza finansowania. Czy jest to faza seed, private, strategic, czy może na przykład pre-sale albo public. Kiedy dowiemy się, w której fazie finansowania aktualnie jest dany projekt, należałoby dowiedzieć się także, jaka była cena w poprzednich fazach i jak wygląda vesting. Czyli na przykładzie XP Network mamy na przykład faza seed wyglądała tak, że cena to było 0,0075. Następnie w fazie Strategic to było 0,010 i w fazie Private 0,015, w fazie Public 0,020. No i czego się tutaj właśnie dowiedzieliśmy? A mianowicie, jeśli ktoś wszedł w fazie Seed, to w tym momencie ma zarobek stuprocentowy. Czyli jak widzimy, ten rozstrzał nie jest jakiś wielki, ponieważ są projekty, które na przykład w fazie Seed cena jest na przykład 10 albo 20 razy niższa niż w fazie public. Czyli jeśli zastanawiamy się, czy wejść na przykład w dany projekt w fazie public albo private, a cena w seed była 20 razy niższa, no to może warto się zastanowić, czy to się opłaca, czy też nie. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to vesting, czyli kiedy poszczególne fazy i w ilu transzach będą otrzymywać tokeny. Czyli taki standardowy vesting dla faz Seed i Strategic to jest zazwyczaj 12 miesięcy, czasem w niektórych projektach jest to dłużej. Oczywiście czasem zdarza się także krócej, także warto zwrócić uwagę na to, kiedy i w jakich ilościach poszczególne fazy będą te tokeny otrzymywać. Kiedy jesteśmy już w tokenomii, to warto także sprawdzić, jak wygląda podział tych tokenów, czyli jaki procent tokenów został przeznaczony na fazę private na przykład, ile tokenów dostają doradcy, ile będzie przeznaczone na liquidity, na rezerwy, ile zostanie przeznaczonych na ekosystem, a ile otrzymuje na przykład team, czy też ile tokenów zostanie przeznaczonych na staking rewards. Także z tokenomiki można naprawdę wiele się tutaj dowiedzieć przydatnych informacji. A teraz przejdźmy do kolejnego punktu, czyli team. Robiąc research projektu, warto przyjrzeć się zespołowi, który tworzy dany projekt. Warto zwrócić uwagę na to, czy drużyna jest jawna, czy też anonimowa. Jeśli drużyna jest anonimowa, to od razu powinna Wam się zapalić czerwona lampka, ponieważ większość projektów, które są tworzone przez drużyny anonimowe, okazuje się skamami, robią rug pulle. Jeśli team jest jawny, to już od razu działa to na plus. Oczywiście nie wszystkie projekty, które mają anonimowy team, to skamy. Zaledwie powiedzmy 95 czy 98% takich projektów okazuje się skamami, czy zwijają się w jakikolwiek inny sposób. Natomiast część projektów, te 2 czy 3% z drużynami anonimowymi, To są oczywiście projekty także legitne, także należy o tym pamiętać, kiedy robimy research. No i kiedy team jest jawny, to jeszcze o niczym nie świadczy. Należy także sprawdzić, czy dany team ma już jakieś doświadczenie w tworzeniu aplikacji czy też projektów na blockchaina. Jeśli tak, to jakie ma doświadczenie, w jakich firmach pracowali członkowie tego zespołu poprzednio, w jakich językach programowania potrafią oni pisać, ile lat doświadczenia mają. I kolejna rzecz, czy te osoby naprawdę istnieją. Ponieważ jeśli chodzi o projekty, które nie są jeszcze na rynku, które dopiero mają na przykład ICO czy private sale, to co jakiś czas pojawiają się skamowate projekty, które podają na przykład na stronie swój team, a tak naprawdę osoby, które w tym teamie są podane, nie istnieją, czyli warto sprawdzić ich profile na LinkedIn, ich profile na innych sieciach społecznościowych, zobaczyć, czy mają oni jakąś aktywność wcześniejszą, jeśli chodzi o blockchain i kryptowaluty. Po prostu zweryfikować, czy te osoby, które są podawane na stronie, istnieją naprawdę. No i oczywiście, jeśli na stronie nie możemy znaleźć informacji o zespole, który tworzy dany projekt, warto się odezwać na przykład na Telegramie i spytać o tym, czy to na oficjalnej grupie, czy prywatnie do admina, gdzie można znaleźć informacje o zespole, który tworzy dany projekt. Jeśli takich informacji nie uzyskamy, no to oczywiście czerwona lampka, bo jeśli projekt jest legitny, no to dlaczego by nie podawali informacji o swoim zespole? Kolejny punkt warty uwagi to partnerstwa. Czyli po pierwsze należy sprawdzić, czy na stronie są podane partnerstwa danego projektu. Jeśli na stronie nie ma, to możemy oczywiście spytać się na Telegramie, zobaczyć na Twitterze, może są jakieś partnerstwa ogłoszone. I jeśli tak, to jakie to są partnerstwa? Czyli jak tutaj widzimy na stronce Plutos, mamy tutaj partnerstwa podane. No i po tym, jak te partnerstwa wyglądają, jakie Ventures Capitals weszły w dany projekt, można od razu ocenić mniej więcej na plus lub na minus, czy dany projekt jest wartościowy, czy też nie. Czyli należy się zorientować, jakie z tych firm wchodzą w wartościowe projekty. I kolejna rzecz, jeśli chodzi o partnerstwa, to należy te partnerstwa zweryfikować, chociażby kilka z nich. Co rozumiem przez to, że zweryfikować partnerstwa? Projekty, które są nowe, często aby uzyskać hype i przekonać inwestorów, podają, że mają na przykład partnerstwo z danym VC, dajmy na to mają partnerstwo z X21 albo z Moonwhale albo z jakimkolwiek inną firmą. Natomiast Moonwhale w rzeczywistości, czy też inny VC, nie ma z nimi takiego partnerstwa. Niektóre projekty po prostu kłamią, podając swoich partnerów na stronie. I aby to zweryfikować, wystarczy po prostu przejść na przykład na stronkę Moonwhale, czy też na ich Twittera i sprawdzić, czy tweetowali albo polubili informacje albo tweet danego projektu, czyli w tym momencie na przykład to byłby Plutos Network, o partnerstwie albo o inwestycji w ten projekt. Można także oczywiście się do danego projektu odezwać mailowo, czyli dajmy na to, byśmy odezwali się do X21 mailowo i spytać się, czy zainwestowali oni w Plutos Network albo czy mają oni partnerstwo z danym projektem.
Jeśli tak, no to super, partnerstwo potwierdzone, a jeśli nie, no to uzyskujemy tutaj od razu czerwoną lampkę, że dany projekt kłamie o partnerstwach, czyli od razu można go na przykład skreślić. Czyli jeśli chodzi o weryfikowanie partnerstw, to tak to wygląda. Zazwyczaj projekty podają rzeczywiste partnerstwa, natomiast kilka razy widziałem sytuację, że projekty właśnie podawały fałszywe dane, także należy na to zwrócić uwagę i takie informacje zweryfikować. Kolejny punkt warty uwagi to media społecznościowe, czyli należałoby sprawdzić w danym projekcie, jak wygląda Telegram tego projektu, jak wygląda społeczność, ilu mają członków, kiedy ich Telegram w ogóle został założony. Podobnie należy to zrobić z Twitterem, Medium, LinkedInem i wszystkimi innymi mediami społecznościowymi, jakie potrafimy znaleźć. Należałoby także wejść na ich grupę telegramową na przykład i zobaczyć, jak tam wyglądają dyskusje na tej grupie. Czy to są dyskusje, które wyglądają naturalnie, czy może wyglądają, jakby to pisały boty. Warto także sprawdzić na przykład ich Twittera i zobaczyć, kto dany projekt obserwuje na Twitterze, ponieważ jeśli obserwują ich jakieś duże firmy VC, czyli Venture Capitals, no i jeśli takie duże firmy VC ich na przykład obserwują, no to tutaj działa to oczywiście na plus, ponieważ skoro takie duże firmy się nimi interesują, no to może coś godnego uwagi w tym projekcie jest, także należałoby dalej kontynuować nasz research. No i oczywiście jeśli chodzi o media społecznościowe, w projektach, których jeszcze nie ma na rynku, no to nie jest to oczywiście wyznacznik, ponieważ jeśli projekt ma mało użytkowników na mediach społecznościowych albo niektórych mediów społecznościowych jeszcze nie ma, no to może to po prostu oznaczać, że projekt jest jeszcze we wczesnej fazie rozwoju i jeszcze do tego etapu nie doszedł. Także pamiętajcie, że ten research dotyczy projektów, które jeszcze na rynek nie weszły, jeszcze nie miały swojego public sale. Czyli media społecznościowe to nie jest wyznacznik, natomiast jest to z pewnością jeden z pozytywnych sygnałów, które możemy uzyskać, robiąc research danego projektu. Ponieważ jeśli dany projekt ma na przykład wiele artykułów na Medium, to znaczy, że od dłuższego czasu jest on rozwijany, a może po prostu nie poświęcił jeszcze uwagi na marketing. I kolejnym krokiem, który warto sobie odhaczyć podczas tworzenia researcha, to znalezienie artykułów na innych stronach dotyczących tego danego projektu. Czyli aby to zrobić, wystarczy wpisać na przykład w Google nazwę danego projektu i powinno nam znaleźć różne wyniki w Google, chociażby tutaj mamy artykuł na Cointelegraph odnośnie BCube, czy też jakiegokolwiek innego projektu, jaki byśmy wpisali. Kolejną rzeczą, którą można zrobić, to wpisać nazwę projektu i za nazwą projektu wpisać słowo scam. No i kiedy dana fraza zostanie wyszukana, należałoby tutaj poczytać kilka stron od góry, tak żeby się zorientować, czy są jakieś negatywne sygnały odnośnie danego projektu.
No i na koniec, kiedy już wykonamy te wszystkie punkty, no to możemy przejść do najważniejszego, jeśli oczywiście wszystkie punkty tutaj były pozytywne i jeśli dany projekt nas przekonał do tego, aby kontynuować nasz research, to kolejnym punktem będzie przejście do przeczytania white paper. Czyli white paper to jest najważniejszy dokument. Oczywiście możemy przeczytać najpierw light paper, później white paper. Light paper to jest oczywiście skrócona wersja z esencją tego projektu, natomiast white paper to jest wszystko wyszczególnione, jak to będzie działało i wyglądało. Czyli warto w tym momencie, jeśli wszystkie poprzednie punkty, o których wspomniałem, są pozytywne, jeśli jesteśmy do projektu przekonani, warto przeczytać white paper, ponieważ tam znajdują się wszystkie fundamenty danego projektu. No i zanim zakończymy, na grupie telegramowej Digital Assets znalazłem research projektu, czyli kiedy robicie research jakiegoś projektu, warto wszystkie informacje, które znajdujemy, sobie zapisywać. I możecie na przykład posługiwać się tym projektem jako szablon. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka. No i tak właśnie może wyglądać research, który stworzycie, czyli mamy tutaj informacje o tym, jaki projekt badaliśmy, kiedy wykonaliśmy research. Należałoby w projekcie umieścić najważniejsze linki i najważniejsze informacje, tak jak wspominałem, na przykład na Telegramie, ile osób obserwuje, kiedy był pierwszy post, na Twitterze, jaki jest link, ile osób followuje, kiedy był założony, z Medium tak samo, innymi mediami społecznościowymi. Następnie należałoby zrobić właśnie research teamu, opisać, jakie mają doświadczenie, dodać linki do ich LinkedIna czy innych mediów, które udostępniają. No i oczywiście należałoby także zrobić opis danego projektu, czyli czym dany projekt się zajmuje, jaki problem starają się rozwiązać. No i kiedy to zrobimy, no to mamy kolejny punkt, czyli współpracę, czyli z jakimi projektami czy też firmami współpracują i linki potwierdzające to, że naprawdę takie współprace istnieją. Następnie należałoby się przyjrzeć roadmapowi, ich strategii na przyszłość, no i oczywiście pokryć wszystkie inne punkty, o których dzisiaj wspomniałem. Jeśli stworzycie swój własny raport na temat dowolnej kryptowaluty, to mam nadzieję, że podzielicie się nim na grupie telegramowej. A na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jeśli waszym zdaniem warto także pokryć inne aspekty podczas tworzenia researcha, jeśli tak, to jakie. I pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.